Ukończenie szkoły, a potem studiów nie daje młodym gwarancji zatrudnienia, a nawet jeśli uda się znaleźć zajęcie, to niekoniecznie odpowiadające kwalifikacjom.
Wszyscy uważają, że y, ważniejsze jest pierw y, doświadczenie i szukają po prostu te, te osoby, które po prostu mają te doświadczenia, a młodych zaraz skreślają na, na samym początku. Sama wiem, bo szukałam też pracy i wiem, jak jest.
Pracowałam o wiele za dużo i o wiele za mało mi płacili.
Dla młodych zwłaszcza byłoby to jakieś, nie wiem, centrum handlowe, gdzie można znaleźć pracę. Fakt, że nie jest to praca z takimi wysokimi standardami, no ale cóż, chociaż coś na start.
Ten start w zawodowe życie ma być łatwiejszy. Nowy program Praca dla Młodych ruszył od tego roku. Ma on pomóc nie tylko poszukującym pracy, ale też i pracodawcom.
Jest bardzo trudno znaleźć dobrego pracownika.
A teraz tym pracodawcom może ulżyć Powiatowy Urząd Pracy. Starosta szacuje, że w ciągu trzech lat w powiecie powstać może nawet trzysta trzydzieści pięć miejsc pracy. Tylko w tym roku ma być ich ponad sto, a to wszystko dzięki programowi rządowemu.
Polega on na współfinansowaniu tworzenia stanowisk pracy dla osób młodych w wieku do trzydziestu lat, refundacja przez dwanaście miesięcy wynagrodzenia w wysokości minimalnego plus składek zusowskich na rzecz pracodawców.
W pierwszym roku pracodawca za stworzenie miejsca pracy dla młodych nie ponosi żadnych kosztów. Jednak o refundację może ubiegać się pracodawca lub przedsiębiorca zamierzający zatrudnić bezrobotną młodą osobę przez okres co najmniej dwóch lat. Jak podkreśla dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy w Pile, do tego typu programów w pierwszej kolejności powinny być kierowane te osoby, które są długo zarejestrowane w urzędzie.
Pracy, ale też te, które ukończyły szkoły i nie mają żadnego doświadczenia zawodowego.
Projekt potrwa trzy lata. Powiatowy Urząd Pracy zachęca przedsiębiorców do wzięcia w nim udziału. Pierwsi zainteresowani podobno już są.
Myślę, że to jest bardzo dobra forma, z uwagi na to, że jeszcze jest dość duża grupa osób młodych, którzy nie mają pracy. Natomiast taką popularną do tej pory formą zdobywania doświadczenia przez te osoby były staże.
Te trwały jednak znacznie krócej. Teraz młodzi mogą mieć gwarancję zatrudnienia na okres co najmniej dwóch lat. Tylko w tym roku realizacja projektu w powiecie pilskim pochłonie ponad dwa miliony złotych.